Większość rur, które tutaj były w domu, trzeba było wymieniać. Można było patrzeć przez jedną rurę, które wody doprowadzają, nie było widać drugiego końca, także gdyby chcieć bez tego cokolwiek tu w domu robić, to mogłoby w którymś momencie po prostu nie być wody. Także Bogu dzięki przy pracach, które były, to się okazało i że można, mogli to panowie dzisiaj zrobić. Dlatego proszę też mieć jakieś wyrozumienie i zrozumienie, że wczoraj prosiłem pana ministranta, żeby dał znać, że mszę świętą będę odprawiać wieczorem, bo tutaj była kuta dziura dla osadzenia tabernakulum. Powiedział, że dobrze, dam znać, po czym nie wiem, czy usiadł, czy się położył, ale, ale zasnął, dlatego dzisiaj tu niektórzy z czcigodnych wiernych przyszli do rano, a księdza nie było i, i dopiero się na, na wasze tam głosy, kto był rano, jakiś tu ruch w domu zrobił. Także mieć jakieś wyrozumienie, że tych rzeczy jest dużo do zrobienia i, i Bogu niech będą dzięki za każde ręce i serce, które każdy z czcigodnych wiernych tutaj wkłada przez swoją pracę, swój udział, swoją cząstkę. Bogu niech będą dzięki. A jeszcze powiem, dzisiaj ktoś do mnie przyjechał. Jeśli wiadomości wiarygodne, a nie mam powodu y, mówić, że nie, myśleć, że nie, próbował znaleźć tutaj adres, wklepując Plac Zmartwychwstania. Google takiego adresu nie znajduje. A ktoś wklepał adres miejsca, gdzie sprawia się Najświętszą ofiarę mszy świętej w rycie rzymskim i to miejsce znalazł jakoś wykropkowane sekta księdza Michała. Także jeżeli by to tak działało, no to możemy y, widzieć, jaki scenariusz jest grany wobec miejsca osób, które tutaj, którzy mamy udział w tej, w tym, żeśmy się tu okopali, wyrzuceni, msza święta, kapłan wierni z kościoła przez Salezjanów na Wronieckiej, ale też kto te strony obsługuje, że może się okazać, że tymi obsługującymi tam te strony tradycji katolickiej są tak jak w Rosji Sowieckiej wybito prawowite, znaczy lewoskrętni, jak to by było, prawosławni, to są krzywosławni, no ale wy, wybito tych, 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 tych prawosławnych normalnych, w ich miejsce podstawiono pracowników K U B, K G B na, na rosyjski sposób tam, czy radziecki sposób. No więc u nas też stronami tam tradycji katolickiej mogą zawiadywać tacy solidni ubecy, którzy się interesują sprawami. Daj Boże, się kiedyś będą z tego tytułu, co się nasłuchali i z czym się nazwalczali, nazwalczali nawracać, nawracać.